Cześć, to jest kolejny odcinek z Kaktusa McCoya jeden and the Curse of Thorns. I teraz tak, przed y, startem chciałem wam powiedzieć dwie rzeczy, które są bardzo ważne. Y, po pierwsze, y, ten y, odcinek ja robię drugi raz, ponieważ tam coś się źle zmontowało, y, ten siódmy i ósmy odcinek y, i po prostu będziemy musieli podejść pod te skrzynki, ja wam po, po prostu pokażę, gdzie one są. A druga sprawa to, że jak podoba wam się content, który tworzę, to możecie dać lajka i suba, to y, mnie motywuje do dalszego nagrywania. A my już przechodzimy do gierki. I teraz tak, robimy dzisiaj poziom siódmy i ósmy. Tak, spoiler, y, poziom dziewiąty i dziesiąty są już gotowe. I lecimy z siódmym poziomem. Przy okazji y, zrobimy sobie piątą skrzynkę, bo jej przypadkiem tam nie otwarłem. I mamy tu jeszcze, zrobiłem Snake Charmer na tym nagraniu, żeby załatwić dwudziestu pięciu, dwadzieścia pięć osób z, z węża. Więc startujemy. Ja wam pokażę tylko, gdzie są te skrzynki. Tak samo będzie z poziomem ósmym. Bierzemy skorpiony, rzucamy od razu w nich. My się tutaj nie patyczkujemy z nimi, od razu ich bijemy. Tego trochę podbijałem tymi skorpionami. Teraz ty, gościu, pyk, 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 dostajesz. I tutaj już jest w bardzo bliskim rejonie pierwsza skrzynia. Pierwsza skrzynia. Jejku, czemu to tak się dziwnie zrobiło? To się odbi... Skorpiony się odbijały od tej wysepki, nie wiem czemu. Dobra, bierzemy kuraka, przelatujemy na tą małą wysepkę i lecimy tutaj. Rzucamy kurakiem eską i tutaj jest skrzynia. Jest tutaj skrzynka. Pyk, pyk, pyk. Mamy tutaj ucieczkę z tego miejsca i pędzimy dalej. Bierzemy nasze skorpionsy i rzucamy w typów, którzy są tutaj na naszej... Gościu, nie strzelaj mnie z tego. O, dał mi, dał mi, dał mi, to bierzemy. Tak mi dał, za darmo to uczciwa cena. Pyk, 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 oni są tutaj klepani. Pyk, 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 mamy fajnie, pięknie. Tutaj mamy kolejną skrzynię, która też już jest zresztą otwarta. Tej misji z wężami nie będę już powtarzać, bo wiadomo, o co chodzi, żeby po prostu ich załatwić z węży. To nie jest jakieś tam interesujące. Teraz do nich strzelamy z tego wszystkiego, co tutaj się dzieje. Z tych oczywiście kulek. I za tą broń, jak kogoś pokonamy, leci bardzo dużo kasy. Nie wiem, czy to widzicie, ale bardzo dużo kasy leci tutaj za tą złotą pompę. Ona jest mega dobra. Jak ona się zniszczy, to sobie stąd wezmę granaty. Tutaj coś było? Nie. Tutaj były jedynie cele do zestrzelenia. Strzelam. Ej! Oni mnie zepchnęli. Więc tak jest. Niegrzecznie, panie bokserze. No i pan jest już porobiony, tak? Teraz się wrócimy po granaty.
Pum, pum, pum. Te granaty mogłyby być, jakby ta gra wyszła na przykład na takie platformy jak Steam, to granaty mogłyby tu drewno rozwalać i tam przejścia robić, to by było fajne. Taka moja koncepcja. Więc no. Teraz tak. Jesteśmy sobie tutaj, na tych kraszerach. Teraz zlatujemy w dół i musimy przejść do tego ciasnego korytarza, w którym znajdziemy kolejną skrzynkę. Proszę bardzo. I tutaj ciśniemy dalej. I w ogóle y, ogarnąłem O B S-a, więc y, już są takie odcineczki premium na tym kanale, będą lepsze. Zaraz lepsze odcinki będą. No wiecie, ja się jeszcze uczę nagrywać, to nie jestem jeszcze taki super, mega, hi-, hiper, ultra elastyczny. Tak, tak to powiem, że nie jestem jeszcze najlepszy w nagrywaniu, ale będę, robię postępy. I, i w ogóle dzięki temu ja chcę drachce przybyło bardzo dużo osób na kanał, więc też za to bardzo wam dziękuję. I teraz tak, klepa z nimi. Pum, pum, pum. Mamy znowu tą złotą pompę, moją ulubioną. I teraz tak, tu gdzieś jest kolejna... O, tam była, tam była, tam była. A nie wiem, czy chcę się po nią wracać, czy nie, żeby wam pokazać, jak to jest. Się do niej dostać. Chyba się wrócę, żeby tam wam pokazać, jak się tutaj wskakuje. O, tutaj jest, pięknie, ładnie. Dostaliśmy się do skrzynki, niestety jej nie mogę otworzyć z, wiado- z wiadomych powodów. Jeszcze w ogóle ja tam kombinowałem z save'ami nowymi, ale uznałem, że to nie ma sensu. Więc po prostu pokażę wam to w taki sposób. Teraz tak, strzelamy do nich i jak widzicie, środkowa kulka lecąca tutaj to jest taka gruba kulka i ona zadaje chyba więcej obrażeń czy coś, coś takiego. I teraz tak, y, muszę zrobić jeszcze piątą skrzynię, której jeszcze nawet nie otwarłem, więc ona będzie spoko do zrobienia dla nas, bo na tym odcinku jej nie zrobiłem. Potrzebujemy tej metalowej skrzynki, choć nie wiem, czy ja tego nie rozwaliłem sobie szansy na zdobycie tej skrzyni, ponieważ zrobiłem tutaj coś takiego, że wysadziłem jedną skrzynię, bo też jest taka specjalna misja na wysadzeniu wła-, na wysadzenie właśnie pięciu skrzynek, znaczy dziesięciu z wybuchów. A może tej ostatniej skrzynki nam braknąć, więc może być trochę przykro i nie zrobimy tej skrzyni, więc trochę będzie szkoda.
Ale to możecie sobie najwyżej sami zrobić. Tam po prostu się do góry idzie i robi się taką jazdę, że się trzeba tam tymi skrzynkami tak jakby podbudować. No ostatnio te y, odcinki z kaktusa nie wychodzą, ciągle są jakieś takie wpadki małe, ale tą skrzynię sobie kiedyś jeszcze zdobędziemy na dodatkowych odcinkach, y, takich co będziemy nadrabiać tam albo skrzynię, albo jakieś tam misje, wiecie o co chodzi. To potem będziemy wszystko robili, bo chcemy tą grę zrobić na sto procent, wszystkie misje i w ogóle wszystko, co się da w tej grze zrobić, to my to zrobimy. Y, więc no, więc to tak właśnie jest, wspinamy się do góry i mamy mm, przeszednięty, możemy to tak powiedzieć, poziom y, siódmy. I teraz pójdziemy do poziomu y, ósmego. Y, tak, muszę ciągle spamować continue, bo te napisy końcowe są dosyć wkurzające. Kupujemy throwing i... O, chciałem już iść tutaj na jedenasty, ale to będzie w następnym odcinku. Właściwie to nie w następnym, bo następny będzie dziewięć i dziesięć, więc no. Tutaj zrobiłem misję, żeby załatwić dziesięć już kosy i find Rumble Room, czyli że znaleźć tak jakby sekretne pomieszczenie z walką i dojść tam do końca. Też powtórzę tą walkę, żebyście wie-, wiedzieli, o co tam chodzi. Teraz tak, na start dostajemy kill-off. Bardzo fajnie ze strony tej gry, ona nam zazwyczaj na start nic nie daje. To teraz nam zrobiła taką niespodziankę. Ale kilof to jest broń, która bardzo się szybko kończy, bo jak wiemy, kilof nie jest za bardzo do y, bicia w gości, tylko bardziej do kopania troszkę, więc no, więc się stało tak, y, że ten kilof nie pasuje trochę do, do tej gry, muszę przyznać, ale y, spoko. Też y, dużo tych broni jest w grze i to jest też takie bardzo spoko, bo każda broń jest inna. Znaczy jest dużo takich samych broni, ale każda może bić na przykład inne obrażenia albo jakieś takie inne rzeczy, nie? To, więc to jest też bardzo spoko. Idziemy tutaj, potrzebujemy koniecznie ten wagonik i musimy go przerzucić w tą oto dziurę. Jeszcze tutaj na dole był kurak, który też jest potrzebny nam do tej skrzynki. Tylko ja go muszę tu odpowiednio wrzucić. Chyba że go przerzucę tam też przez dziurę. O, wleciał tam. Jest i tam nasz pan kurak, który wcale nie pójdzie na mięso. Żartuję. Uwielbiam zwierzęta, nie zrobimy go na mięso na tych ognie-, ten, na tych ognistych miotaczach. E, chciałem tu doskoczyć.
No jejku, no weź się pan doskocz. Co? Czemu to mnie nie doskakuje? Ciekawe to jest. Było to dziwne, ale ten błąd już się naprawił i możemy już w spokoju prowadzić dalszą grę. I teraz tak, stawiamy wagonik tu na krawędzi. Idziemy teraz po kuraka. Mamy tutaj... Czemu to na... O, musi na to wskoczyć. O, idealnie, perfekcyjnie. Lecimy kurakiem o tu. Pyk. Teraz lecimy górą. O, i tutaj będzie skrzyneczka. Wlatujemy sobie na dół i tutaj mamy skrzynkę pierwszą. Tutaj mamy gościa, którego możemy na łatwości załatwić i idziemy do tego pokoju y, walki, y, w którym będą jacyś, nie wiem, może górnicy? Nie no, tak mi się skojarzyło, że kopalnia, wiecie, i górnicy, z górnikami tu będziemy walczyć. Tak jest bardziej w Kaktusie McCoyu dwa, że bardziej z kategorycznymi osobami walczymy na tym, na, na tych walkach końcowych i też w takich Rumble Roomach. Dostaliśmy nową broń, jaką jest crowbar, ale mamy tu y, taki czy, czyściciel y, osobników, którym jest machine gun i on jest nie do pokonania. Tu jest jakiś koleś z maczetą, który się tam kryje. On się po prostu mnie boi. On, to, on się boi mnie po prostu. Takie jest życie. Takie jest życie, że oni się mnie wszyscy boją tak naprawdę. Tutaj y, jest takie coś przypominające walkę z bossem, tylko że wersja mini. Y, jeszcze walka z bossem będzie jeden odcinek z gierki tej. Tak to jeszcze będziemy robić zaległe misje i tam skrzynki. Misji jest naprawdę dużo w tej grze, więc będzie bardzo dużo odcinków z tej gry. Z czterdzieści może? Jakoś tak? Zobaczymy. Nie wiem, który to jest odcinek, stracimy, ra-, straciłem rachubę, ale sobie to zobaczę potem, jak będę, będzie montaż tam. Chyba że nic nie, nie pójdzie źle, to wtedy nie trzeba będzie robić montażu, nie? O, mamy trzydzieści osób z tego, z tej złotej pompy. Tutaj mamy kolejną skrzyneczkę. Yy, lecimy do góry, bo dochodzimy do końca tej sekretnej walki. Chodź na tą drabinę, kaktus. No, pyk, pyk, pyk. Tu jest gościu z kosą, ale my się go nie boimy. Na bramce stoję, nikogo się nie boję. Yy, tu jest jakiś koleś, który próbuje do mnie strzelać przez ściany, ale ten mariachi też został już bardzo łatwiutko poskładany. Jak namiot. Teraz jakiś bokser, kurczę, no weź, nie podchodź, koleś, bo zaraz dostaniesz tutaj pyk, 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 no i dosta-, dostałeś pięknie uderzenia yy, w swoją twarzyczkę. I teraz tak, bierzemy łańcuszek. Uj, monetki znikły mi przed nosem, szkoda trochę. Jest i jakiś górnik.
Tutaj mam łańcuch. Jest jeszcze w tej grze łańcuch do robienia ogrodzeń. I ta broń jest dużo lepsza niż normalny łańcuch. Ale yy, no nie mamy jej akurat w tym poziomie, więc jest tak jak jest. Tutaj w ogóle koleś się kryje, znowu się boi mnie. Po prostu on dostaje dominację genetyczną na tym machine gunie. Teraz tak, strzelamy tu do gości, pyk, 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 pięknie. Okej. Pum, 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 magiczek porobiony, pum, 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 strzelamy pięknie. Yy, ciekawe czemu ten kaktus po, pro-, po prostu nie może przeładować takiej broni, tylko ona mu się niszczy. Nie wiem dlaczego tak jest. Ale te stare gry to wiadomo jakie one są. Pyk, pyk, pyk. Strzelamy. Tam jest pompa, ale ja nie chcę brać tej pompy, bo machine gun jest o niebo lepszy od pompy. Zejdź tu do mnie na dół, panie z żelazkiem. No proszę. Pyk, pyk, pyk. Oj, zmarnował się nieco nasze, nasz machine gun. Teraz, y, to jest chyba finałowa walka, y, na tym sekretnym... O, jest ten, o czym mówiłem. Do robienia ogrodzeń jest ten łańcuch. Myślałem, że go na tym poziomie nie ma, ale jednak jest. Strzelamy sobie. Strzelamy to jest bardziej... Y, rzucamy tym, mm, tą... Nie wiem jak to nazwać, to jest barbed wire. Tak po prostu. Czyli, że do robienia ogrodzeń. Ciekawe, czy ja mogę to tym rozsadzić. Mogę. Tylko to trzeba dużo tego, żeby to się zniszczyło. I to nie dostaje takiego deme-, damage'a dobrego. Ale tu są jakieś w środku rzeczy, to sobie też z tego pozbieramy. Bo jednak kasa jest ważna w tej grze. Granaty. Dobra, to sobie weźmiemy. I teraz tak. I teraz się wracamy po to, aby, y, sobie tam wrócić tam, gdzie byliśmy, bo jest też opcja wrócenia na początek z tej walki. Ale my wrócimy się tam, gdzie byliśmy. Jest to dłuższa droga, ale no, wiecie. Jest jak jest. Trzeba czasem to przeboleć, ale jest to, y, całkiem szybka droga, więc się bardziej to opłaca. I teraz tak, mamy te granaciki, wszystko pięknie, ładnie. Możemy sobie nawet taki wagonik tym zniszczyć. I w środku był kilof nawet. Ciekawe. I teraz tak, y, schodzimy znowu, schodzimy. Y, idziemy po tych linach, które są tu u dołu. Naszej postaci w ogóle nie widać, bo te wytrzymałość broni nasze życie zasłania ją. I te menu, i no wiecie, ten pasek, y, zasłania naszą postać i jej nie widać. Więc to jest chyba jedyna taka sytuacja w grze, w której naszej postaci po prostu całej nie widać. Albo może są. M-, możecie mnie poprawić w komentarzu. Pierwszy raz w tą grę zagrałem, jak miałem pięć lat, ciekawostka. Więc no, więc to jest dosyć takie ciekawe, że od małości grałem w Kaktusa McCoya. Ja to tak nazywam, od małości. Daj tą kosę.
I tutaj jest coś takiego, to nie jest nawet Secret Treasure, to jest po prostu treasure. No jak twórcy mogli to tak ukryć? No zobaczcie, ktoś sobie idzie po tym i tu jest skrzyneczka z Afryką. Nie wiem jak to, kto myślał nad tą skrzynką, ale trochę niemądrze ją ukrył. Bierzemy łopatkę. Pyk, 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 strzelamy sobie, strzelamy, machamy w typa. To mamy, żeby załatwienie, wpadło nam załatwienie trzydziestu osób z łopaty. Też mam w planach zrobić wszystkie te załatwienia, te wszystkie achievementy, osiągnięcia za załatwienie gości. O, mamy boxing glovesy, sobie weźmiemy, bo punching chyba mamy lepszy od swinga albo na tym samym poziomie. Na koniec levela sprawdzimy, o ile nie zapomnę. Teraz tak, wbiłem tu gościa z machine gunem, chciałbym go bardzo dostać, ale niestety... O, mamy jeszcze nawet nabite rękawice bokserskie, więc to jest też spoko. Ej, gościu. Tutaj pięknie porobiony, mamy rewolwer, ale chyba nie chcę go podnosić, więc idziemy dalej. Ten koleś jest tutaj pięknie już porobiony, załatwiony. Kryształek. Kryształek się zawsze przyda. Z tego poziomu chyba wyciągniemy bardzo dużo kasy, ponieważ za te tam cave'y, które tam były, yy, które tam był ten Secret Rumble Room, wiecie o co chodzi? Dostaliśmy tam na koniec bardzo dużo kasy. Tutaj schodzimy. U, nie trafiłem w tą dziurkę, którą miałem. Po prostu nie wiem, czy będę się do niej wracać. Chyba się wrócę. Po prostu zapomniałem, w którą lukę tam wpaść. Yy, ale po prostu trzeba wpaść w tą yy, lukę maksymalnie na prawo. Pokażę to też, bo yy, trzeba pokazywać widzom dokładnie, jak te skrzynki się pokazuje. Jak te skrzynki się pokazuje, no dobra. Yy, odnajduję. No, to jest dobre słowo. Mamy skrzyneczkę. Yy, tutaj pięknie i to jest chyba ostatnia skrzynka na tym poziomie. Nie, jeszcze, był, jeszcze jest jedna, yy, którą mamy znaleźć. Znaczy ja już ją znalazłem, ale ja chcę wam pokazać, w jakim miejscu ona jest. Yy, to już mówiłem w poziomie dziewięć i dziesięć, jak nagrywałem. Ciekawe, co sobie myśli Flipline Studios, gdy ktoś gra w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w tą grę. No nie wiem, praktycznie nikt w to nie gra. Jedynie Grzesiek, Grzesiek gra i ja, tak to nie znam nikogo, kto by grał w tą grę. I teraz tak, tam są linki, wszystko wiadomo jest. Ale on mnie ten mocno porobił z tego. Teraz się wracamy po to, aby zrobić misję z wagonikiem.
Mm, Ustawiamy się maksymalnie przy ścianie i przerzucamy wagonik na drugą stronę. Oj, oj, oj. Dobra. Myślałem, że będzie botanik panik, ale jednak nie. Ło, prawie spadłem. Y, moje życie przeleciało całe przed oczami w tej gierce. I tutaj mamy dostęp do piątej skrzyneczki. Tutaj u góry nic już nie ma, więc możemy spokojnie iść na końcówkę poziomu. I na tym poziomie jest misja, która jest dla mnie najtrudniejsza w ogóle w całej tej grze. Czyli yy, żeby przejść ten cały poziom bez ani jednego zginięcia. To jest dla mnie najtrudniejsze yy, wyzwanie, bo już tu zginęliśmy dwa razy, a tu w tym wyzwaniu nie można zginąć ani razu. Więc to jest dla mnie takie niefajne wyzwanie. Ale przeszedłem grę na sto procent kiedyś, więc yy, powinien, powinienem sobie poradzić y, z tym wyzwaniem. Zobaczymy. Ale chyba ja sobie je y, zostawię razem z Showdown Survivorem na finalny odcinek z Kaktusa. Showdown Survivor to jest też taka misja, której nienawidzę z całego se- serca. Cyk, Barbed Wire'em i pięknie. Mamy już dwanaście minut na tym poziomie przez tą tam walkę w Secret Roomie. Pyk, pyk, pyk. Może byście chcieli jakiś speedrun Kaktusa McCoya. Nie wiem, co o tym myślicie. Może byście coś takiego chcieli, może nie. Zobaczymy. O, mamy jeszcze trzydzieści osób z e, kosy. Bardzo dużo tych osiągnięć się nabija. Tu już mamy e, finał e, naszego poziomu. Tutaj między pułapkami, ale te pułapki i tak nam nic nie mogą zrobić, bo jesteśmy już na finale. Teraz tak, klikamy szybko continue, żeby zakończyć odcineczek. Ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i do następnego. Cześć! Na razie!